Poznaj jeden z najbardziej znanych fortepianowych wstępów do popowych piosenek, jakie kiedykolwiek powstały, czyli If I Ain't Got You, Alicia Keys.
Some people live for the fortune.
Zaczynamy od dźwięków E, H oraz G. Ten pierwszy akord rozkładamy po kolei, czyli gramy kolejno dźwięki E, H oraz G. I to powtarzamy sześć razy. Następnie przechodzimy na dźwięki D, A oraz Fis. Taki akord rozłożony powtarzamy pięć razy. I następnie mamy dźwięki D, S, A S oraz F. I to gramy tylko raz. Wchodzimy na dźwięki C, G, E i to już jest nasz praktycznie ostatni akord. I to też powtarzamy sześć razy. Całość kończy się po prostu akordem złożonym z dźwięków D, G oraz H. Lewa gra dźwięki kolejno C, H, B, A i G. Jeżeli chcesz więcej takich tutoriali, to koniecznie śledź moje media społecznościowe i daj lajka. Do zobaczenia w kolejnym materiale.